Hej, dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób sprawdzić swoją aktualną wersję Windowsa, jaka to jest wersja, ilu bitowa, ile masz aktualnie RAMu w komputerze, jakie są w ogóle podzespoły Twojego komputera. To wszystko zrobimy sobie w tym momencie, moi drodzy, za pomocą paru rzeczy. Pokażę Wam trzy sposoby na sprawdzenie tych rzeczy. Dobra, początkowo sposób pierwszy, wchodzimy, moi drodzy, w tym przypadku w Start. Wybieramy opcję ustawienia w tym momencie, następnie klikamy opcję System, następnie wchodzimy w zakładkę Informacje, no i w tym momencie, moi drodzy, mamy specyfikację naszego komputera, jest procesor, jest nasza nazwa, ilość RAMu i tak dalej. Mamy też podany typ systemu, ilu bitowa jest aktualnie nasza wersja. Poniżej mamy również samą specyfikację systemu, jak widać, także wszystko znajduje się w tym miejscu. Ok, to był sposób pierwszy, lecimy do sposobu drugiego. Przy okazji, jeżeli poradnik jest dla Was przydatny, zachęcam do łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Następnie, moi drodzy, klikamy Start i wpisujemy w szukaj opcję informacje. No i wyskakuje nam opcja informacje o systemie. W tym przypadku po samym kliknięciu, jak widzicie, mamy również wszystkie specyfikacje naszego komputera, procesor, ilość RAMu, sam nasz w tym przypadku Windows, wersję tego Windowsa, kompilację nawet, to są te wszystkie nasze informacje wypisane w tym momencie. No i jest jeszcze, moi drodzy, jeden trzeci sposób. W tym przypadku znowu wpisujemy w szukaj, ale musimy wejść w panel sterowania. Więc wpisujemy panel sterowania i wybieramy pierwszą opcję. Następnie wchodzimy w zakładkę System, a potem po raz kolejny wybieramy opcję System. No i w tym momencie również mamy te takie najważniejsze informacje, ale w takiej troszeczkę wersji bardziej ubogiej wypisane. Także tak to mniej więcej wygląda. Moi drodzy, to były trzy sposoby na przedstawienie Wam aktualnie z Waszych specyfikacji w komputerze oraz sprawdzenia Waszej wersji Windowsa. Jeśli poradnik był dla Was przydatny, zachęcam do łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeśli przypadkowo planujecie założyć darmowe konto w banku, to aktualnie trwa promocja i dla nowych klientów w mBanku z linku, który oczywiście macie w opisie, jest 100 zł. Także tam macie link z instrukcją, jak dokonać założenia takiego konta i jak otrzymać własną kartę w tym przypadku. No i również te 100 zł w ramach tej promocji, więc gdyby ktoś z Was był zainteresowany, no to oczywiście link macie w opisie tego filmu. Takie konto można założyć od 13 roku życia. Dobra, ja się z wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, miłego dnia, cześć.